Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Dzisiaj będą opowieści dziwnej treści, także zasiądź sobie wygodnie, zapasz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Ja tu w międzyczasie będę obserwował, żeby czegoś nie przeoczyć, ale póki co nic się nie dzieje, więc pomyślałem sobie, nagramy kontynuację. Wczoraj była opowieść o kozie, mojej eks-partnerce, a dzisiaj będzie opowieść o szczurze. Tak. Dlaczego szczur? Bo szczury są inteligentne, szczury są przebiegłe, no i szczury podobno nawet przetrwają atak bomby atomowej. Są na wszystko odporne. Jakby opisać szczura? Szczur miał gdzieś około metr siedemdziesiąt trzy wzrostu, szczupły, ale nie chudy, opalony, blond, do tego spore bimbały, co się rzadko zdarza przy szczupłej sylwetce. Kiedyś wam już o szczurze wspominałem, jaki numer mi wyciął. Chodząc w koło kościoła wam to opowiedziałem, ponieważ wielu z was interesował ten duży kościół w Skarżysku. Niezły gmach swoją drogą, także możecie się cofnąć z filmikami wstecz. Jak szczura zapoznałem. W ogóle, tak jak wam wspominałem, każda panna u mnie miała swoją ksywkę, przynajmniej te, z którymi byłem w dłuższych związkach. Był jeszcze prosiaczek i był jeszcze patyczak. <laughs> Skąd ty, Nygus, masz te nazwy? W każdym bądź razie wam wspominałem, pracowałem wtedy w markecie, na magazynie. Dosyć dobrze zarabiałem. Niektórzy z was się śmiali, jak można w markecie, na magazynie dobrze zarabiać. To wam powiem tylko taki krótki przykład. Wiecie, ile wchodzi do pięciokilowego proszku do prania, do takiego kartonu? Nożyków Mach trzy do golenia. Powiem wam tak, wchodziły dwie wypłaty. Sprzedając za połowę ceny, Miałeś jedną miesięczną wypłatę, wtedy nożyki Mach trzy były nowością i były dosyć drogie. To tak w skrócie jeden z niewielkich, drobnych przykładów dla tych, żeby zrozumieli, skąd Nygus, pracując w markecie, miałeś tyle kasiury. Tak jak wam mówiłem, swoje własne mieszkanie, sportowy samochód. No i słuchajcie, mieliśmy nockę, szefowa nas poprosiła, żebyśmy przeliczyli towar na magazynie. Zostaliśmy z kumplem. Szef ochrony się zmienił, zaczął nam mocno deptać po piętach, utrudniać życie, że tak powiem. <laughs> Sam jeździł starym, pordzewiałym polonezem. Jak zobaczył mnie kiedyś po zmianie, jak wsiadam do sportowego, czerwonego Nissana, od razu się mną zainteresował, skąd młody chłopak pracujący w markecie ma taką bryczkę. No i potem zaczęło się deptanie po piętach do tego stopnia, że nawet kiedy miał wolne, potrafił wieczorem przyjechać, wiedział, że kończę zmianę, czyli ktoś mu donosił, że jestem w pracy, potrafił specjalnie przyjechać, niby żeby skontrolować, czy jest wszystko w porządku, i osobiście przy wyjściu z pracy mnie kontrolował. No ale i tak na jego oczach <laughs> był robiony w bambuko. Leciałem z nim w kulki jak emomemsy. Nowa bluza, nowa kurtka, dżinsy oryginalne, ponieważ czasami rzucali takie, podkoszulka nowa, buty sportowe nowe, firmowe. On mówi, ale to wszystko masz nowe na sobie. No mówię, no a dlaczego mam nie mieć, dlaczego mam w starych ciuchach chodzić? Nie wiedział o tym, że mam dwie szafki w przebieralni, także swoje stare rzeczy mogłem zostawić, nowe na siebie ubrać, no ale już było ciężko. Zresztą, Nygus, miałeś nic nie mówić, nie zdradzać tajemnic. W każdym bądź razie ochrona się zmieniła. No i mieliśmy tą nockę, liczyliśmy towar. Czasami z kumplem wchodziliśmy sobie do góry. Tam była taka palarnia, recepcja, dyżurka, zwał jak zwał. No i tam siedziała też ochrona. No i słuchajcie, pojawiła się nowa panna w ochronie, blondynka właśnie, szczur pojawił się w ochronie. No i szef widocznie już ją zdążył uprzedzić. Zaczęła tam do nas zaglądać, ponieważ się nudziła, nic się nie działo na nocce. Z kumplem sobie tam paliliśmy, ona przyszła z nami czasami pogadać i w pewnym momencie się pyta, Czyj, czyj jest ten czerwony sportowy samochód tutaj na parkingu? Kumpel się na mnie spojrzał, się uśmiechnął. Ona od razu zajarzyła, aha, to twój? Ja mówię, no mój. Mówię, a co z nim nie tak? No bo właśnie szef mnie uprzedził, żeby na takiego <laughs> gagatka z czerwonego sportowego samochodu tutaj zwrócić szczególną uwagę. <laughs> Zacząłem się śmiać, mówię, no to jestem najwyraźniej pod twoją obserwacją, także dobrze mnie pilnuj, żebym czegoś nie wywinął. Uśmiechnęła się. Już widziałem błysk w jej oku. Najwidoczniej jej to zaimponowało, że <laughs> jest tutaj taki gagatek kombinator. No i słuchajcie, na tej nocce tak wlatywaliśmy co jakiś czas na fajkę. Zauważyłem, że ona coraz częściej zaczęła do nas zaglądać. Zaczęła z nami rozmawiać. Kumpel mówi do mnie, chyba Nygusie masz branie. No póki co tutaj nic się nie dzieje, brania nie mam. <laughs> Mówię, no wiesz, sportowa bryczka, młody. Szef nagadał pierdół, że jakiś cwaniak, no i najwyraźniej jej to zaimponowało. No i zaczęła ze mną coraz więcej rozmawiać na tej nocce. Okazało się, że mieszka niedaleko. W sumie przejeżdżam obok jej domu, jak jadę do siebie. Zapytałem się, czym wraca z pracy. Powiedziała, że idzie pieszo, miała jakieś półtora kilometra. Więc zaproponowałem, że jak skończę zmianę, to może ją odwiozę. Nie protestowała. No i z kumplem żeśmy sobie tak wszystko ustawili, żebyśmy skończyli zmianę, kiedy ona kończy pracę. No i oczywiście tak się stało. Odwiozłem ją do domu. W drodze mnie zapytała, gdzie mieszkam. Mówię, mieszkam sam, wynajmujesz? Mówię, nie, mam swoje mieszkanie. Znowu pojawił się błysk w oku. No i wymieniliśmy się kontaktami. Pracowała chyba w tej ochronie trzy dni łącznie, a potem już porzuciła tą pracę. Także już wiedziałem, że też za bardzo <laughs> do roboty się nie garnie. W międzyczasie sama się wsypała, powiedziała, że swojego ex-facia zrobiła na test ciążowy. Tak, jej koleżanka była w ciąży, ona ten test jemu pokazała i wyłudziła jeszcze od niego kasiurkę.
żeby usunąć. Więc już mi się, słuchajcie, no ja troszeczkę byłem obyty wtedy już z tymi paniami z promocji i tutaj wcześniej dużo się działo, więc od razu już mi się coś tam zamigotało. Aha, uważaj, niezła artystka. Kolejna rzecz, jak chodziłem z nią po mieście, no to były czasy, gdzie w Poznaniu była wielka bujanka, pełno cwaniaków, beemek, łańcuchy złote i tak dalej. To było duże miasto i to był czas, kiedy no w tamtych czasach naprawdę było łatwo zarobić pieniądze, że tak powiem. Mi się wydaje, że o wiele łatwiej niż w dzisiejszych. No i ona, gdzie nie szedłem, to cały czas mówi, o ten jedzie, tamten jedzie. Znała ich po ksywkach, także chyba najwyraźniej obracała się w tym światku. <coughs> Jaki miała przebieg? Tego, słuchajcie, do końca nie wiem. W każdym bądź razie ja miałem kasiurę. Mi na tym za bardzo nie zależało. Była fajna, była zgrabna. Wszyscy za nią się oglądali. Niezła artystka była swoją drogą, już wam o tym wspominałem. W każdym bądź razie zaczęliśmy się spotykać, zaczęła troszeczkę u mnie mieszkać, trochę u rodziców, trochę u mnie i tak, słuchajcie, to wszystko przebiegało. No ze względu na to, że ten szef już nie dawał nam spokoju, trzeba było tą pracę niestety zakończyć. No i mój ojciec miał firmę remontowo-budowlaną, więc zacząłem jemu pomagać, z nim pracować. No a ona w międzyczasie była w domu, gotowała, sprzątała, trzeba jej to przyznać. Za mieszkanie nic od niej nie brałem, na jedzenie nic od niej nie brałem, ale powiedziałem, że jakieś kosmetyki, twoje wymysły, to musisz sobie sama sponsorować. No nie piła, nie paliła, ale bardzo, ale to bardzo, słuchajcie, lubiła cimcirim do tego stopnia, że jak pojechałem załatwić, słuchajcie, sprawę do Monachium z Poznania, no to nie wiem, tam dziewięćset kilometrów w jedną stronę, dziewięćset z powrotem. Pojechałem tam bez spania, przekimałem się w samochodzie na miejscu może z godzinkę, także walnąłem dwa tysiące kilometrów trasę. Pojechałem wieczorem, wróciłem na wieczór następnego dnia. Wróciłem do chaty, zrobiła coś do jedzenia, wykąpałem się, położyliśmy się, włączyliśmy telewizor. Słuchajcie, ja byłem już nieprzytomny, oczy mi się zamykały. A ona, słuchajcie, mnie szarpie.
Że mam ją wy, ru, resztę sobie dopowiedzcie. Ja mówię, kobieto, ja ledwo żyję, ja ledwo patrzę na oczy, nawet nie ma takiej opcji, żeby mi korzeń zapłonął. <laughs> Ona mówi do mnie, że ona sprawi, że korzeń zapłonie. No i najpierw doszło tam do rękoczynów, bez większego efektu. Ja, słuchajcie, leżę już sobie myślę, ja weź ty się, kobieto, ode mnie odstosunkuj, zostaw tego <laughs> pitonga w spokoju, przestań się nad nim znęcać. No już byłem wkurzony, nie? A, bo zawsze ci się chciało, co tam robiłeś, że ci się nie chce? Ja mówię, czy ty masz coś z głową, kobieto? Po prostu chcę odpocząć jutro. No, ręcznie jej się nie udało, więc zaatakowała go, że tak powiem, ustnie. Mówię, Matko Boska, słuchajcie, ona tam się nad nim znęca, nie? W końcu się wkurzyłem, mówię, zostaw, mówię, bo normalnie za chwilę cię wystawię za drzwi. Jutro, daj mi odpocząć. No, jeszcze tam, słuchajcie, gęgała i gęgała, a na pewno gdzieś tam byłeś, a na pewno coś zrobiłeś, a na pewno z kimś się spotkałeś i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. No mówię, babie walnęło na łeb. Normalnie poczułem się jak jakaś ofiara. <laughs> No, bo zawsze ci się chciało, mówię, ale nie po dwóch tysiącach kilometrów przejechanych prawie bez snu. Co ty masz coś z deklem, kobieto? Co ci się porobiło? No i słuchajcie, tak jak wam wspominałem na nagraniu, może spróbuję to ustawić tak, żebyście na końcu filmiku, żeby wam się to nagranie wyświetliło w tych ikonkach, chociaż było to pół roku, półtora roku temu, kiedy wam to opowiadałem, ale spróbuję to tak ustawić. No tak jak wam mówiłem, pracowałem, słuchajcie, na tej budowie, a ona była wtedy u mnie, mieszkała u mnie, sprzątała, gotowała, zawsze jak przychodziłem po pracy, obiad był na stole ciepły podany, ale za każdym razem, kiedy do niej dzwoniłem na stacjonarny, nie mogłem się dodzwonić, wiecznie zajęte. No i przychodziłem do domu, mówię, z kim ty cały czas gadasz? A bo koleżanka do mnie dzwoni i tak dalej. Mówię, no, mówię, bez przesady, mówię, ile można gadać przez telefon? A to przecież nie ja płacę. No i kiedy już był koniec miesiąca, Przyszedł czas, kiedy za chwileczkę przyjdzie rachunek za telefon. Słuchajcie, ona nagle musi iść do domu do siebie, bo jej młodszy brat jest chory, miała młodszego brata, no i ona musi mamie pomóc. Mówię, no dobra, no co no, brat, braciszek chory, no niech idzie, nie? No i słuchajcie, przyszedł rachunek za telefon. To były czasy, gdzie się zarabiało wtedy, no nie wiem, osiemset złotych miesięcznie. Ja miałem kasę, ale rachunek przyszedł prawie czterysta złotych za telefon i dlatego ona dała nogę. Czyli tak jakby teraz pół wypłaty dwa tysiące złotych rachunek za telefon, a cały czas mi mówiła, że to do niej koleżanka dzwoni, a nie ona. O co, o co mi w ogóle chodzi? Czemu się czepiam? Wiedziała, że ten rachunek przyjdzie, więc dała nogę z chaty. Znalazła sobie wymówkę. No oczywiście skontaktowałem się z nią, powiedziałem, co o tym myślę. Opierdziel ode mnie konkretny dostała. No i wam też wspominałem na tamtym filmiku, jaki numer mi wycięła. Jej koleżanka obok z bloku miała wolną chatę. Wzięła sobie dwóch panów na chatę. Dwóch panów, którzy lubią panów, którzy świadczyli usługi dla panów za kasę. Tak. No i słuchajcie, że ona była atrakcyjna, była bez kaski, no to przekonali ją do tego, żeby też dała ogłoszenie, że może sobie w ten sposób dorobić. Opowiedziałem wam dokładnie na tamtym filmiku, jak to przebiegało. No, przycisnąłem jednego z nich troszeczkę do ściany, wszystko mi wyśpiewał, za bardzo nie chciałem w to wierzyć. Pokazał mi numer telefonu w gazecie. Wszystkie jej rzeczy spakowałem, zadzwoniłem, umówiłem się, niby jako klient. Jak wyszła, to troszeczkę pobladła, jak mnie zobaczyła. No, zostawiłem jej te wszystkie torby, wywaliłem z bagażnika na trawnik. No i na tym to wszystko się, słuchajcie, skończyło. Miała kilka drogich kurtek, takich zimowych, zostały u mnie na chacie. Mówię, dobra, wezmę to, sprzedam. Sprzedałem. No chociaż w pewnym stopniu pokryło mi to koszty tego rachunku telefonicznego. No była atrakcyjna, była ładna, miała powodzenie. Później jakoś kilka lat później ją zobaczyłem ponownie na żywo. Słuchajcie, byście jej nie poznali. dwadzieścia pięć kilo więcej.
Zrobiła się po prostu paskudna, utyta baba. No jej mamuśka też już była taka dosyć tęga i zawsze jej mówiłem już wtedy, że słuchaj, mówię, ty nie będziesz całe życie piękna, mówię, spójrz na swoją mamę, ona jest taka, nie, ona taka nie będzie, bo ona po niej genów nie odziedziczyła. Także słuchajcie, taki był szczur, a najlepsza akcja była, <laughs> miała dosyć ładną koleżankę. No i kiedyś mnie zapytała, zapytała mnie, co myślę o tej koleżance. No i ja tak palnąłem po prostu, no, pff, no fajna, mówię, no taki szczur, mówię, nie? Słuchajcie, jak się oburzyła, jak się oburzyła, to ja jestem szczur. <laughs> No słuchajcie, miałem niezłą bekę, no bo nawet sobie nie skojarzyłem, że ona tak się, wiecie, tym przejmie, że powiedziałem na jej koleżankę szczur, a przecież to jest ona szczur. Co o niej myślisz? Podoba ci się czy nie? Mówię, no taki szczur. To ja jestem szczur. <laughs> No dobra, takie opowiadanie, panowie i panie, muszę tutaj wędkę przerzucić. Tak w skrócie o szczurze. Jeżeli chcecie o prosiaczku historię, no to proszę dawać łapeczki, pisać dużo komentarzy. Coś się tam zmontuje. Coś się wiaterek ruszył, robi się chłodno. Dobrze, że mam dzisiaj rękawiczki. No myślę, że wam to opowiedziałem dosyć dokładnie. Oczywiście tam historii było dużo więcej i różnych jazd z nią, ale o tym też wam wspominałem na tamtym filmiku. Spróbuję wam go wkleić na zakończenie ikonkę, jeżeli się tak da. Pozdrowionka, do usłyszonka. Jak się podobało, pamiętaj o łapeczce, o komentarzu, polecaj dalej kanał, a jak nie subskrybujesz, dawaj subika. Pozdro.